Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym materiale. Słuchajcie, dzisiaj zabiorę Was do opuszczonego młyna, o którym krążą bardzo mroczne opowieści i bardzo chciałam tutaj też przyjechać. Także widzicie już z daleka, jak on wygląda. W sumie jesteśmy na totalnym pustkowiu i myślę, że może to być bardzo ciekawy materiał. Także zapraszam Was ze mną, ale zanim wejdziemy do środka, chciałabym bardzo podziękować moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Buty wygodne założone? No to ruszamy. No, powiem Wam, że już z daleka czuć mrokiem. Tak jak wcześniej wspomniałam, zbliżamy się do starego młyna, który stanowił niegdyś istotny element lokalnej infrastruktury przemysłowej. Zobaczcie, nic wokół nie ma. Wieś ta znana już była w XI wieku jako osada produkcyjna, była miejscem wytopu żelaza z rudy darniowej. W XIII wieku wieś została wzmiankowana w dokumentach, a jej rozwój był ściśle związany z działalnością przemysłową, w tym z funkcjonowaniem młyna. Młyn pełnił kluczową rolę w przetwarzaniu zbóż dla okolicznych mieszkańców. Chyba ktoś próbował ratować to miejsce, bo widzimy świeże pustaki, trochę cegłówek, ale jest klimacik, powiem Wam, niesamowity. Obiekt położony jest w sąsiedztwie Doliny Rzecznej, przy dawnym cieku wodnym, obecnie częściowo zarośniętym, który kiedyś zasilał koło młyńskie. Okolica jest dziś niemal całkowicie opuszczona, a teren wokół młyna porasta dzika roślinność. Zobaczcie.
Jak widzimy, budynek jest zdewastowany, z zawaloną częścią dachu, ale główne mury nadal stoją. Zobaczymy, jak wygląda wnętrze, ale z tego, co przeczytałam, zachowały się resztki maszyn, przekładni i pasów transmisyjnych. No, jestem tego bardzo ciekawa. W piwnicy widać pozostałości kanału doprowadzającego wodę, obecnie zarośniętego i zasypanego liśćmi. Tutaj widzimy już wodę. Dziwny zapach się unosi, powiem Wam szczerze. Zobaczymy sobie najpierw całość, a potem zdecydujemy, gdzie wejdziemy. Tutaj już w ogóle z tej strony ruiny są. Podejdziemy dalej jeszcze. Zobaczymy. Chyba z tamtej strony uda nam się wejść, jeżeli obkrążymy ten budynek. No tutaj mamy jakieś wejście. Strasznie dużo trawy tutaj jest, powiem wam. Ale najpierw sobie obejdziemy, a później zobaczymy. Młyn prawdopodobnie istniał już w XIV wieku jako część infrastruktury wiejskiej wspierającej okoliczne gospodarstwa i dwory feudalne.
W późniejszych dokumentach z okresu panowania Habsburgów wzmiankuje się o młynie nad Cichym Potokiem, który mógł być przodkiem obecnej budowli. Zobaczcie, w strasznym stanie jest. Nie wiem, czy tam się dostaniemy, powiem wam szczerze. Młyn funkcjonował w modelu dziedzicznym, był przekazywany w rodzinach młynarskich z pokolenia na pokolenie. W drugiej połowie XIX wieku młyn został przebudowany, dobudowano drugą kondygnację, a wewnątrz znajdowały się mechanizmy napędzane kołem wodnym o średnicy około 3 metrów. Jak widzimy, tu jest ta dobudówka, bo widać, że jest budynek świeży, a ten na pewno jest dużo starszy. W latach 30. XX wieku miejsce działało pełną parą. Młyn obsługiwał całą okolicę, przetwarzając zboże dostarczane furmankami. Po 1945 roku młyn został przejęty przez władze PRL, ale nie uruchomiono go ponownie. Brak modernizacji i zniszczenia wojenne doprowadziły do jego całkowitego zamknięcia do lat 60. Wszystko zarośnięte. Bo będę musiała latarkę włączyć, ale jeszcze sobie tutaj zobaczymy. Choć brak oficjalnych dokumentów potwierdzających zjawiska paranormalne, lokalne opowieści i relacje odwiedzających wspominają o niepokojących odczuciach w pobliżu starego młyna. Niektórzy relacjonują uczucie bycia obserwowanym oraz dziwne dźwięki, takie jak kroki czy szepty, mimo braku obecności innych osób. Jak tam wejść? Poszukamy zaraz wejścia, bo tam widzę jest jedno. Tutaj też jest jedno, ale będzie mi potrzebna latarka. Mieszkańcy okolicznych wsi opowiadają o czasach powojennych, kiedy to, mimo że młyn był opuszczony, słychać było dźwięki obracającego się koła, zgrzytów i odgłosów miażdżonego zboża. Słuchajcie, wyjdziemy jeszcze bez latarki. Zobaczymy. Później chcę odpalić.
Jeszcze mamy stare wiadro. Relacje, o których wspomniałam, powtarzają się szczególnie z lat 60. i 70., mimo że młyn był już wówczas kompletnie nieczynny i zamknięty na głucho. Dobra, pójdziemy jeszcze w jedno miejsce. Tam też widziałam, że można wejść. My byliśmy w tej chwili w tej starszej części. Teraz wejdziemy do tej nowszej, zobaczymy. Obiekt ten posiada swoją legendę o cieniu mlynarza. Legenda lokalna mówi o ostatnim niemieckim młynarzu, który miał zostać pobity i utopiony w młyńskim kanale przez szabrowników w 1945 roku. Od tamtej pory na terenie młyna widywano ciemną sylwetkę w płaszczu i czapce, poruszającą się między ruinami. Świadkowie, głównie lokalni eksploratorzy z lat 90., opowiadali o niewyjaśnionych śladach butów w błocie wokół młyna, bez towarzyszących śladów wejścia i wyjścia. No bardzo ciekawe. Mroczna historia. Słuchajcie, wchodzę teraz w tą nowszą część. Zobaczcie, jakie tu są krzaczory. Nie chcę wiedzieć, ile mam kleszczy na sobie. Słuchajcie, jesteśmy w tej nowszej części. Ale tutaj jest alkoholem capi. No tutaj nic nie ma. Tu jest zamurowane, więc niestety nic tutaj nie ma takiego. Musimy znaleźć jeszcze jakieś inne wyjście. Tutaj, czy tam się dostaniemy? To tutaj też się nie dostaniemy, bo podłogi nie ma.
A jakie zjawiska miały tutaj miejsce? Już Wam mówię. W latach 2000-2010 zanotowano kilka relacji osób, które w środku młyna odczuwały zawroty głowy, dezorientację i silny chłód mimo ciepłej pogody. To raczej odczuwałam, szczerze Wam powiem, w tej starej części. Ja nie wiem, wydaje mi się, że ta stara część będzie najbardziej aktywna. Powiem Wam szczerze, nigdzie nie idzie wejść. Zobaczcie. Tutaj są wejścia, ale jak tam wejść do środka? Szczerze Wam powiem, że nie mam pojęcia. Spróbuję to wejście odszukać, bo tu jest na pewno okno. Chyba, że przez okno wszyscy skaczą, ale widzę, tam wejście jest. Czekajcie. Spróbujemy tutaj wejść. Ale zobaczcie. Wszystko zawalone. Czy warto tu wchodzić? Słyszeliście to? Słyszeliście to? Halo? Bardzo dziwne. Ale tam nie ma po co wchodzić, powiem, ale podejdę bliżej okna. Zobaczcie, wszystko zawalone. O, wszystko się sypie. Ale szkoda. Chciałam tutaj w nocy przyjechać i nie wiem, czy warto po prostu. A jeszcze do zjawisk, jakie miały miejsce tutaj. Fotografowie skarżyli się na zniekształcone zdjęcia, rozmycia i efekt podwójnej ekspozycji mimo użycia cyfrowych aparatów. Użytkownicy latarek LED zgłaszali, że światło stawało się przytłumione lub zielonkawe, a baterie szybko się rozładowywały.
Najgorsze jest to, wam powiem szczerze, że jest tylko w sumie jedno to pomieszczenie tutaj, w tej starszej części i to wszystko. Na to, żeby sprawdzić to miejsce, wydaje mi się, że to jest za mało, żeby specjalnie tutaj przyjeżdżać w nocy. Mówi się jeszcze o bramie do czegoś więcej. To znaczy, jedna z lokalnych legend, opisana niegdyś w kronikach gminy, mówi o tym, że młyn zbudowano na miejscu starszego, jeszcze przedchrześcijańskiego młynu rytualnego. Podobno w piwnicy istniało niższe zejście, obecnie zawalone, które prowadziło do tajemniczej wnęki. Miejsce to miało być później zamurowane przez cystersów z Lubiąża.
Przed montażem dowiedziałam się jeszcze, że do tej tajemniczej wnęki wieśniacy składali ofiary duchom wody.
No, powiem wam, historię ma niesamowite to miejsce, ale cały czas się motam, czy warto tu przyjechać. Na pewno na koniec odcinka będę już znała moją decyzję co do tego, czy warto tutaj przyjechać. We wsi do dziś zachowało się określenie iść za młyn jako synonim pójścia w miejsce niebezpieczne, ciemne lub nieznane. Słuchajcie, mogę wyciągnąć miernik, czekajcie, dajcie mi chwilkę. Jak już tu jesteśmy, sprawdźmy, czy coś przy młynie się zadzieje. Jesteśmy przy tej starszej części oczywiście, bo ona mnie zainteresowała. Jedynie w tym miejscu, tam gdzie właśnie można wejść, odczułam, że coś może być na rzeczy, tak? To wejdźmy jeszcze na chwilkę i sprawdźmy to.
Już się ściemnia, powiem wam szczerze. No nic, nic się nie wydarzyło, powiem wam szczerze. Ale pójdziemy sobie kawałek, może gdzieś przy młynie. O, mamy skok w tym miejscu, mieliśmy. Halo, halo, podejdź proszę do mnie, jeżeli jesteś blisko. Dobry wieczór. Chciałabym z kimś porozmawiać. No i zniknął. Nic więcej nie ma, ale przejdźmy się dalej. Może się przemieszcza, bo w legendzie jest, że ten młynarz się przemieszcza między ruinami, więc być może jeszcze trafimy na niego. No niestety nie ma nic więcej, także mieliśmy tylko mały, w sumie bardzo delikatny odczyt. I to wszystko, tak? I czy warto tu przyjechać? Jeszcze się zastanawiam. Także powiem wam niedługo. Słuchajcie, wejdziemy jeszcze do tego nowszego, gdzie poczułam dziwny alkohol. Chodźcie. Może tutaj coś się zadzieje więcej niż tam, w tej starej części.
Halo, halo. Dobry wieczór. Czy ktoś tutaj jest? Jeżeli tak, podejdź bliżej. Jeżeli chcesz ze mną rozmawiać. No niestety, jak widzimy, ani drgnie. Kompletnie nic. Także najwięcej możemy osiągnąć tylko... O, widzieliście to? Patrzcie, akurat chciałam powiedzieć, że tutaj nic nie ma. Dziękuję. Podejdziesz bliżej? Bardzo dziękuję. Jesteś bardzo blisko mnie. A możesz jeszcze kropeczkę wyżej? Dotknij. Dzięki. Bardzo mi miło. Czy mogę tobie zadać pytanie? Jeżeli tak, dotknij. Przybliż się. Poczułam chłód. Bardzo dziękuję. Czy to ty jesteś młynarzem? Jeżeli to ty jesteś młynarzem, dotknij na całą skalę. Mamy dwie kropki tylko. Nie jesteś młynarzem. Jesteś pracownikiem tego młyna? Jeżeli tak, dotknij jak najmocniej. Przybliż jak najmocniej. Jak najbliżej. Dziękuję. Jesteś pracownikiem. Kolejne pytanie tobie zadam. Czy jesteś mężczyzną? Jeżeli tak, zrób to samo, jak najmocniej. Dziękuję.
Powiedz mi, czy potrzebujesz pomocy? Jeżeli tak, głośno, mocno naciśnij. Przybliż jak najbliżej. No i cisza. Bardzo Tobie dziękuję za odpowiedzi i dzięki Tobie zastanawiam się, czy tutaj nie zostać. Także bardzo Tobie dziękuję za odpowiedzi. No słyszeliście, jest tutaj pracownik tego młyna. Nie nacisnął mocno, jakby potrzebował pomocy, po prostu jest tutaj. Odchodząc stąd na pewno się pomodlę za niego. I tyle mogę zrobić z mojej strony, także i dalej się zastanawiam, czy tu zostać. Słuchajcie, kochani, po dłuższym zastanowieniu stwierdziłam, że nie będę w tej chwili wracać tutaj w nocy. Być może, nie skreślam tego miejsca, być może pojawię się tutaj w momencie, kiedy nie będzie tej trawy, będzie więcej widoczne i można będzie na pewno głębiej wejść, tak, że tak powiem. W tej chwili zostawiam to miejsce na kiedy indziej. Jest energia, powiem Wam szczerze. Warto tutaj przyjechać na pewno, nie ukrywam. Tym bardziej, że słyszałam też od różnych urbexowiczów, że naprawdę źle się czuli w tym miejscu po zmroku. Nie jestem jeszcze, nie wiem, która jest godzina w tej chwili, ale może być około 21 w tej chwili, tak? No. Także, no cóż, z mojej strony to chyba tyle z tego miejsca. Zresztą inaczej. Napiszcie w komentarzach, czy mam tutaj wrócić po zmroku, a jak nie tutaj, to napiszcie gdzie. Także z mojej strony to już tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tej mrocznej podróży, jakby nie było. Ściskam Was mocno i do następnego. Trzymajcie się.